No hello kochani, w tym odcinku z CS-a to będzie taki odcinek sobie deathmatch, ponieważ ta jest. O, dobra, naprawiłem swój błąd. Aczkolwiek to było bardzo głupie. W tym odcinku chciałem wam przedstawić deathmatch, ponieważ Ranked nie dość, że 5 godzin mi się wysyłał na YouTube'a, to na dokładkę i tak czy tak myślę, że nie był on wart tego przesłania, bo... Znaczy myślę, że mi to sprawiło wielką frajdę i bardzo się ucieszyłem, bo mi się bardzo podobał ten filmik, fajny jest.
Mann, verreckt doch, Alter!
Dann verreck doch, Alter!
O mój... Ja pierdolę. O, dobiłem.
Ach du Hurensohn, Alter!
<laughs> Zamknijcie się.
Hurensohn!
O, posłali.
Mann, verreck doch, Alter!
Ja walę nie.
Idiot, иди нахуй.
A nie wiem, gdzie to było.
Блять.
Shut up! Dobra. Walić to. Dobra, gramy, nieważne. I mam nadzieję, że coś tutaj jakoś z kosy coś pójdzie, bo nie nagrałem takiego świetnego odcinku, w którym po prostu połowa moich killi to było wszystkie z kosy, a nie nagrałem tego. Uwaga. Ojo! Ola! Tylko tak mało? <laughs> No scope. Muszę się nauczyć. Innym razem. Okej. Nie strasz, gościu. Może coś z noża wykombinujmy coś. Podobno. Dobra. Nie było tak źle. <laughs> Nie było tak źle wcale. Jest, już myślałem. <laughs> No, udało się. Dobra, wyjdźmy sobie stąd. O, uwielbiam. A mogłem z noża. Czekajcie. Już kogoś słyszałem. O, idzie. Idzie, idzie, idzie.
Bajo. Bajo. <laughs> Augu powiem wam, że odrzut ma naprawdę niezły. I to trzeba się nauczyć. Augiem trzeba się nauczyć grać, bo augiem tak mocno idzie na dół, do góry ten celownik. Tak mocny odrzut. Nie wiem, moim zdaniem ma większy od M-ki. Ta, i tak ze mnie jest rak. O, luju. Nie jest źle, nie? Rak. Jaki... What a noob! What a noob!
What a noob. What a noob.
Fucking noob.
Hello.
O luju. Myślałem, że zacząłem gadkę i głupią gadkę. Setkao kakao. Właśnie tu fajnie da się skoczyć. Jak się tutaj tak kucnie. O, to patrzcie. Jest się kompletnie niewidocznym.
Oh my goodness, hacker idiot.
Shut up.
Hacker idiot.
Hello.
Dobra. Uff, ta kampa jest naprawdę świetna. Polecam wam. Jak to nie weszło? No jeszcze przeładowanie. Nie no. Za nami, tak? Wiedziałem, wyczułem to. What the fuck? No nie. Jest ten debil. Halo. Tu coś będzie? Ajaj, no bo takie triki, nie jakieś tu many chłopy. Zarąbiście. Kurna. Ale ten noscope był fajny. <laughs> Porobieni. No co, musiało być efektywnie.
Dobra, chodźcie. Poszło. No ni. No. Mam 3 HP, nie? <laughs> Gościowi trochę się nie fartło. Tak trochę, nie? No, pójdę stąd. Mam nadzieję, że jakaś się losowa broń pojawi, bo ja wtedy mogę się odrodzić, a tak to... No, a i tak tutaj był head to. Headshot. O, a uspek. Czuję tu kogoś. Mhm, wyczułem. Ciekawe, czy przez lampę też tak wchodzi. Serio, jestem ciekaw. No, kurno, nie mam czasu. Mam 2 minuty. Halo. No nie, kurna, na środku było ich tyle. Ile ich tam było? Czekaj, gdzie oni byli?
Pussy.
Tam.
Put.
O ludzie.
Mit der Zicke, Junge.
No. Czy ktoś tu będzie? Oczywiście, że będzie. Co ty sobie myślisz, że to na nóż pójdę? <laughs> Ale dostał! Nie dostał, tylko że go zabiłem. Czy ktoś tu będzie? Tutaj ktoś będzie. Dostał heada! Kurna, gdyby mnie... Wiedział! No nie, kurna, dobijaczu ty. Ty dobijaczu. Rak, kurna. Ale ryj. O, myślałem.
Bye. Trzeci, bo tu... Myślałem, że będzie tam odwrócony, to mnie nie zobaczy. Pozory mylą. No, jest dobrze. Mam nadzieję, że to jeszcze ugram. Ugram, ugram. O może? Kurna, ten stres. Jest! Nie wiem, czemu mam tyle samo co on, ale jednak ja byłem lepszy. Czym? No nie wiem, ma więcej killi, ale ma więcej dednięć. Dobra, pierwsze miejsce. Wow, <laughs> nareszcie! Fajnie było. Dobra, dzięki wam wszystkim. Było zabawnie, było fajnie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, komentujcie, oceniajcie. Uwielbiam was. Cześć!